Jesteśmy. Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich. 7:00. Dzisiaj niestandardowo.
Właśnie standardowo, Maciek, nowe standardy.
To są nowe standardy, które wprowadzamy. To będą sztandary.
Olimpijska forma.
Olimpijska forma, all inclusive. Proszę Państwa, zaczynamy poranek od grania. To jest chyba najlepsze, co...
Nie od grania, Maciek, od rzutu młotem.
Od rzutu młotem. Dokładnie tak. To jestem ja. Wiem, że może nie wyglądam, ale to jestem ja.
Wyglądasz.
Patrzcie, będę robił teraz obroty. Wchodzimy na najwyższe obroty, najwyższe obroty i uwaga, cyk. Wypuszczam młot.
O kurde!
Proszę bardzo. Jak to poleci? No, w poprzednim razem udało mi się lepiej.
Ale ty jesteś młociarzem.
Z racji tego, że wystartowały Igrzyska Olimpijskie, bo nie Olimpiada, bo Olimpiada to jest okres, i oczywiście wszyscy tutaj <laughs> muszą zawsze się powymądrzać.
To jest między, tak, wiem. Już się nauczyłem.
Musisz wypuścić te przyciski wszystkie, po tym jak się poobracasz.
W odpowiednim momencie. No i...
I teraz. No, trochę za wcześnie. <laughs>
Dobra.
Dobra, słuchajcie, będzie jeszcze jedna próba. Pamiętajcie, zawsze są trzy próby.
Słuchajcie, prawda jest taka, że przed chwilą mieliśmy skok w dal i ja wygrałem, byłem nawet, miałem złoty medal.
Chyba. Czy nie? Tak?
Olimpijski.
Nikt o tym nie pamięta, szczerze mówiąc, bo nikt tego nie widział.
Słuchaj, Afropolaku.
<laughs> Dobra, Afropolak wchodzi na pełne obroty. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
A, dobra, to tu jest.
Tak. I uwaga. 60. To jeszcze gorzej mi poszło niż przy pierwszej próbie. W pierwszej próby państwo nie widzieli, ale no idzie mi, ja mam formę schodzącą, nie?
Coraz gorzej.
Masz ostatnią próbę, zobaczmy, jak tobie pójdzie.
Dobra. Trzymam, macham.
Musisz trzymać. Machasz tym, nie? Tym, tym.
Prawym?
Prawym, prawym.
A ja lewym <laughs> machałem.
Tak, właśnie widziałem. Prawy, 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 prawy i teraz. Oj, za wcześnie.
A, kurde, blaszka, no. Poczekaj, no, dopiero się dowiedziałem, jak to działa. O.
Spoko, masz XXX, to jest najlepszy, <laughs> najlepszy wybór, słuchajcie.
3x land, no.
Oczywiście jeżeli...
Ale ruda wrona zmartwiona jest.
Tak, totalnie, ale wygląda rzeczywiście, jakby wyszedł z lędźwi samego premiera.
No.
<laughs> A ten wyszedł z...
No nie idźmy tą drogą, Maciek.
No dobra, nie powiemy skąd.
Z Prime MMA.
No ale patrzcie. Nowy rekord, 83 metry, czyli 20 więcej metrów niż Stewart, Tkacz, Lecomte, Ocampo, Serra, Aguilar, no i gość.
I tkać. Gość.
Powtórki nie ma co oglądać. Teraz możemy zobaczyć, proszę bardzo, kto jest na podium.
Złote.
A, mamy wersję z Tokio <laughs> 2020.
A nie ma jakiegoś nakładki na to, żeby to na ten?
Możemy po francusku po prostu to czytać wszystko. Delay.
A to wtedy ta pani będzie w burce?
Pewnie tak i będą zamieszki <laughs> najprawdopodobniej i będzie zanieczyszczona rzeka. <laughs> Chociaż nie, przecież będą rekiny w Sekwanie.
Będą rekiny w sekwanie?
Wybierz konkurencję. Kolejna konkurencja, sprawdzamy.
Dobra, a ja się
Co jeszcze może być takiego?
100 metrów stylem dowolnym.
Wspinaczka sportowa, chciałem powiedzieć. 100 metrów.
Baseball? Naprawdę on jest na olimpiadzie?
No właśnie, nie wiem, jak mielibyśmy baseball tutaj zrobić, bo to jest chyba jakieś...
Rugby siódemki, judo, sztafeta 4 razy 100 metrów.
Rugby, siódemki, boks. Dobra, dawaj wspinaczkę sportową, zobaczymy, o co chodzi, bo to chyba będziemy mogli naraz to robić.
Dobra, dawaj wspinacz.
Uwaga, jak to wygląda? Tokio 2020. Wiem, że jest Paryż 2024. Użyj lub... Czyli prawego, lewego albo prawego, gdy usłyszysz start.
A.
Wybierz kierunek używając... Aha. Okej, czyli Assassin's Creed trochę.
Czy?
Po osiągnięciu określonej prędkości będziesz w stanie sięgać dalej położonych pomarańczowych chwytów. A, czyli dopiero jak będzie odpowiednia prędkość, to wtedy będzie można.
No dobra, i co się robi wtedy, jak już obierzesz ten kierunek?
Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy. Najlepszy rekord to jest 16 sekund i 10 tysięcznych. To jest obiecujący atleta, błyskawiczna moc, szybkość, łatwość w łapaniu chwytów.
No, to ja. Szybkość, łatwość w łapaniu chwytów.
Ale to na gitarze.
Uuu.
A u mnie to tak samo, Kanał Zero. Żółtodziób. Ja jestem żółtodziób. A nie, też jestem obiecującym atletą, dobra.
Jak ty możesz być żółtodziobem z taką fizyką?
Nie wiem, nie wiem, nie <laughs> idźmy tędy. Znam jednego żółtodzioba, ale...
No dobra, poczekaj, ale co się wciska potem?
Właśnie chyba nic.
No poczekaj, bo ja nie... No i co? Nie kumam. Ale...
Meta. Udało mi się.
<laughs>
Gość dobiegł do mety. To <laughs> brzmi, jakby naprawdę był w jakimś getcie.
No, jakby na targówku już był.
Tak.
Oj, oj, oj.
A, wygrana.
Oj.
I ile to jest?
No, 12.
12,633 tysięczne.
Ciekawe, kiedy wyjdzie gra Paryż 2024.
No ona ponoć już wyszła, ale ponoć jest bardzo słaba.
A ta jest super?
No chyba tak, no lepsza... Aha, to już koniec? I nie ma kolejnych prób? Nie, nie, po prostu znowu medal dostałem.
No to już... Słuchajcie, Polska już 2 złote medale.
Polska górą. <laughs> Tak, Polska już 2 złote ma... 3, bo jeszcze jak...
3, bo jeszcze mój pierwszy.
Dokładnie, jak nie widzieliście, to...
To w takim razie już nie ma po co oglądać tej olimpiady.
To musimy powtórzyć ten skok w dal w takim razie, żeby oni zobaczyli, jak...
No tak.
Nie chcę, zagraj ponownie!
Skok w dal był super.
Do Kreuzet. Wybierz konkurencję.
Nie mamy konkurencji, Maciek.
Dokładnie chciałem powiedzieć to samo. Czekaj, gdzie to było wyżej, nie?
200 metrów, skok w dal, super dyscyplina, bardzo mi się podoba.
Skok w dal. Tak, bo najpierw graliśmy w ten skok w dal i ja sterowałem postacią Jacka, Jacek sterował <laughs> moją postacią i się dopiero jorgnęliśmy później, bo nam nie szło.
Ty, Brown na pierwszym.
Jest Brown tam?
Na pierwszym jest.
Dobrze, dobrze, dobrze. Uwaga.
To jesteś ty czy ja?
Start, tak, ja.
Ty. Dobra.
Szybko biegnij! Biegnij, Lola!
Wow!
No nie. Tam jest twój rekord.
Ty, ale patrz, to nasze, jest mój rekord.
Jest twój rekord.
Co tu się dzieje?
5 metrów. No właśnie nie wiem, co się tak cieszy. Kąt skoku.
Szybkość podejścia. Dobra.
Teraz ty. Teraz ja, ty. Ojojojojoj. To defto oczywiście.
Oj, przefajnowałeś.
A! No, słuchaj, no.
Widzisz, zobacz.
Tak, widzę, widzę.
O długość tyle, czyli to jest gdzieś 20 centymetrów, nie?
A, czyli o palec po prostu.
No.
No dobra, no. Widzisz, Brown cały czas na pierwszym.
<clears throat> Go, go, go! Power Rangers! Oni zawsze mówili.
Polska!
Ho, ho, ho!
Wow!
Dominacja! Proszę państwa.
Polski dominator.
<laughs> 7 metrów prawie. W Power Rangers zawsze było, że oni tam mówili Green Power, Red Power.
No, a biały Power Ranger też był?
No i właśnie, no był właśnie.
Nie!
<laughs> Był.
Naprawdę?
Tak.
Człowiek to młody, to nieświadomy.
I ja nie wiem, czy on tam mówił. Co?
Dobra, poczekaj, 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 poczekaj.
O fa!
No i co? A co to jest to?
Właśnie chyba jest okej. To jest 19 centymetrów, czyli że to jest...
Dobra. O, to całkiem taki 19, dobry rozmiar.
19 to nie jest to dużo, nie?
Nie?
Nie.
Nie no.
Dobra, a propos.
Ty, ale dobry, masz dwa paski.
Czekaj, da się klaskać, patrz.
<laughs> Nie!
Ręce! <laughs>
A jest taka gra Wojtek Soku ręce?
Tak jest, właśnie.
Ręce na Xboxa grałeś kiedyś?
O nie, spaliłem.
No dobra.
Tak, spalony. Spalony za...
Słuchaj, ale to, czy jak ja mam jeden kiepski ten, to jest szansa, że jeszcze mogę coś ugrać?
Nadepnąłem za daleko. Jesteś, musisz 7 metrów. Tak, bo to nie jest, że są liczby. Możesz też klaskać, tak musisz robić.
Ręce! Start, dobra. Lecisz.
Słuchajcie,
Ruda wrona musi polecieć, to mordo, no.
ja w ten sposób lubię zaczynać dzień.
O Jezus Maria.
Ja w ten sposób lubię zaczynać dzień, bo lubię wyluzować się z chłopakami po prostu.
Kombosy tego nigdy dosyć.
Nigdy dosyć. Nie ma jak na PSX kumpli zaprosić.
Tak. No tak.
Co prawda nie jest to PSX, tylko pad do Xboxa, ale samo X, więc będzie tutaj pasowało.
No samo X. Nowy rekord.
Nowy rekord 6,9 zrobiłeś.
To ty.
A nie, to ja, dobra, to ja zrobiłem 6,9, ale 7, 6,9, 7. 6,9 w 7, da się, jak widać. Nowy rekord.
No, Brown na trzecim.
Brown na trzecim, tak. Jest Brown. A to nie spodziewałem się.
A!
To są mieszane tutaj, to są miksty.
Nie wiedziałem.
Ale zobacz, jak to pięknie.
Ale publiczność szaleje. No powiem ci, w skoku w dal najlepiej nam idzie. Dawaj jeszcze jakąś jedną dyscyplinę.
Tak, zobaczmy, co tam jest jeszcze.
Bo chyba powinniśmy pójść już za stół, nie?
Nie, właśnie nie wiem. Nikt nam nic nie mówi, więc...
Dobra, daj coś głupiego. No, 200 metrów stylem zmiennym.
Właśnie... O, dobra. Boże, coś czuję, że będzie trzeba... 200 metrów to jest dużo, stary. To są 4 baseny.
Jak?
Wciśnij A, gdy zobaczysz start.
To jest start, no dobra.
O Boże, no. By płynąć, używaj L i R. Sterowanie zmienia się zależnie od stylu.
A bo to jest...
A to my wybieramy jaki styl?
A, i gdy kółka najdą na siebie. Mikajlow? Co? Kto tam jest dopuszczony na pierwszym miejscu?
Nie, to nie, ja nie będę grał, jak Ruscy grają.
Nie.
O nie.
No to trzeba go pokonać.
Który to jest? Pokaż go.
No ten, zobacz. No widać od razu, nie?
No widać to. Hatfu!
<laughs> To twój, tak?
No nasz taki. To jestem ja!
To ty.
No, obiecujący atleta.
To ty. A ja obok.
No i co teraz?
Nie wiem, trzeba chyba nacisnąć.
A, dobra.
No i co? <laughs> Jak fryzjer!
No i co? Poczekaj, no.
No i co? Co mam robić?
Nie wiem, stary, o Jezu! To trzeba dwoma... Ja nie wiem, w której stronie jestem. Ale idzie jak burza. Ty. A, jestem na trzecim, a ty na pierwszym, dobra.
Kurde, źle.
To płyń, to płyń, to płyń.
Aha, bo
Poczekaj, bo ja <laughs> źle robię.
to są zmiany stylów.
A poczekaj, stary, bo teraz się już pogubiłem. A poczekaj, bo to jest teraz...
Teraz inaczej masz płynąć. Co jest? Mój się tak zmęczył!
Ty jesteś na pierwszym byłeś, no.
Byłem, ale on się zmęczył, mój.
Ty, mój chyba tonie. Słuchajcie, mam nadzieję, że polska reprezentacja olimpijska poradzi sobie lepiej niż my.
Ale to oni mogą zmieniać style w trakcie?
No mordo, oczywiście. To jest styl mieszany, poczekaj.
Czekaj. Dobra, o. Mieszany, mieszany <laughs> poproszę. Dwa razy.
No, na cienkim. No mój też umarł.
Patrz, mój znowu umarł. I wyobrażasz sobie, że nasza reprezentacja tak w połowie stwierdzają, o dobra, już nie mam energii, zmęczony. To dobra, to sobie odpocznę chwilę, poleżę w tej wodzie.
No, powiem ci, że ciekaw jestem, jak ta gra się sprzedała. Oni chyba za darmo chyba rozdawali, nie?
Nie wiem, ale...
Nie no, poczekaj, bo...
Czekaj, mój przed metą zdechł.
Ja z tego nie...
Właśnie pytanie, zdechł czy umarł?
Nie no, stary, to...
Jeżeli to jest reprezentant Polski...
Mój zdech w połowie. No fajnie, no nie no. Tylko nie mów, że ruska świnia będzie pierwsza, no bo to załamie.
Ale wiesz, to była taka sytuacja kiedyś, nie?
No jak tutaj?
Nie patrz na u mnie, jak on podpływa.
No to Otylia Jędrzejczak to nie było.
Była taka... No nie była. Ani Paweł też nie.
2 godziny 23 minuty?
Jeszcze jeden możemy zagrać. Dobra. <laughs> Replay. Nie, na szczęście Melo.
Ty, nowy rekord!
No, widzę właśnie. Melo na pierwszym. Ale był taki, nie pamiętam, z Afryki jakiś zawodnik, który nigdy nie płynął w basenie.
No Melo na pierwszym.
Dostał się na Igrzyska Olimpijskie ze względu na to, że no jego kraj po prostu musiał kogoś dać, ale on nigdy nie płynął w basenie i się prawie utopił.
I był w szoku. Słuchaj, to przypominam historię jamajskiej zawodniczki, która nie wystartowała, bo jej nie mogli zgłosić, bo internetu nie mieli.
Judo.
To ja?
W tę stronę.
W te. Co?
Walczymy w judo. Tak, dzisiaj będziemy o tym mówili, o tej zawodniczce nawet. Mamy w wydarzeniach ze świata.
Znaczy teoretycznie będziemy mówić, bo będziemy grali w olimpiadę.
No właśnie, o Jezu, tu będzie dużo rzeczy.
O nie.
Dobra, <laughs> nie
A to można randomowo wszystko wciskać wtedy.
tak.
To najfajniejsze krysy.
O, to są najlepsi z najlepszych. Oni teraz oddadzą sobie medale <laughs> nawzajem. To była scena, ja się popłakałem, pamiętam.
Fajnie, drużyna mieszana, trzy dupeczki i ja.
<laughs> Tak. Na pewno w Arłamowie mieliście. A, czekaj, Szulc i Szewczyk, co jest?
Poczekaj, jest Schulz. Nie, gdzie jest Schulz? Ruda Wrona Schulz.
Jak to?
A czemu to nie jest?
Chwyt za kołnierz, czekaj, czekaj. Chwyt za kołnierz, a ty. <laughs>
Ale.
A ja!
Przecież to jest Laluna.
O ty. Chwyt za rękaw, dobra.
Ale ma kichawę.
No nie! Lepiej kichawę niż ten. No, nie powiem co. Waza Ari! No! Zrobiłem ci waza Ari.
Nic z tego nie rozumiem. To jestem ja?
Tak, ty jesteś niebieski.
Naprawdę?
Tak. Nie.
Tadashi ci zrobiłem.
Tadashi?
Tak. No co za rękaw, co za...
No nie! Sode surikomi shumeiko.
Ty, a poczekaj, bo ja gram z tobą, tak?
Tak!
A, bo ja pierwszym razem myślałem, że ty grasz z kimś. <laughs> Ja czekałem, aż będzie Ruda Wrona, no.
Awasete ippon! Wygrana Schulz.
Ty jesteś Szulcem?
No. Niby Polka, a jednak?
A jestem Pawlak, tak?
Sobczak i Pawlak.
Dobra. Kontra.
A! Tsurikomi Goshi.
Ja poczekaj, bo ja nie wiem.
Tak jest. Pawlak, leżysz, Pawlak.
No co jest, chłopie?
Bo zrobiłem chwyt do skoku.
A poczekaj, poczekaj, ty.
Tak jest. Action replay.
Ty.
Kręgosłup jej złamała, ona została
Ale zobacz, jakie ona ma trwałą ondulację ta po lewej.
Ma mocną trwałą, dobrą, nie?
To ty.
No, jest i on.
O, wreszcie jest.
<laughs>
<laughs> Czuję się, jakbym Prime MMA oglądał. Teraz to już... O, to jesteśmy my, prawdziwi my.
Tak. O, jak mnie...
O, ja. A, patrz. Poczekaj, bym się... A.
Wyrwałem się.
Co? O, joho! No i co? No widzisz.
Nie! Zrobiłeś mi wazari.
A! Tak!
Ła, jak go boli, patrz, on stracił energię całą.
Wydolność ci spadła, mordo.
Bo ja niezbyt rozumiem ideę tego.
No trzeba naciskać szybko przyciski.
A, dobra. O, patrz.
Nie!
Wow!
Ippon!
Ippon! Dziękuję.
2-1.
Wygrana. Polska wygrała z Polską.
Nie, bo jest jeszcze jedna ta.
Mucha?
Szczepaniak i mucha.
To są nazwiska polityczne, ci powiem.
<laughs> Trochę tak.
Oj, oj, oj.
Cyk.
Uważaj, mucha, bo ci coś padnie do ucha.
Bo cię ktoś... A.
Ty, a takie zapaśniczki mają też kalafiory?
Mają kalafiory i... Ja nie wiem...
Stare porzekadło mówi dziewczyna.
Jest za wcześnie na te...
Dziewczyna z kalafiorem jest najlepszym wyborem.
Jest za wcześnie na te dowcipy, proszę państwa.
Szczepaniak wygrana.
Za wcześnie. Nie mogę. Nie mogę.
Dobra, kto wygrał z kim?
No ja wygrałem. Polska... Najważniejsze, że Polska wygrała.
Wygrał hip-hop, mordo.
Wygrał hip-hop, Polska wygrała 3-1. Wszystkie medale są nasze.
Liczba iponów?
Liczba iponów, udane uwolnienia, udane chwyty. Dziwne, że nie ma tutaj Filipa Chajzera, szczerze mówiąc, w tym zestawieniu.
Bo zrezygnował z udziału w olimpiadzie.
To prawda. To prawda, on właśnie wydał oświadczenie, że rezygnuje z udziału w olimpiadzie i organizuje swoją na podwórku.
Ja czytałem, napisał, że biznesowo mu ta organizacja nie odpowiada.
Tak, i że charytatywnie po prostu gimper ty waflu. <laughs>
<laughs> Ty waflu, będziemy się bić jak za 10 milionów zielonych.
Tak, i jeszcze coś tam było. Czy jesteś taką czereśnią? <laughs> Czereśnią. Czy...
Nie no, trzeba powiedzieć, że Filip podleciał na drugi krąg, no.
Proszę państwa, odchodzimy na drugi krąg właśnie my, czyli idziemy do studia. Nie wiem, czy przebijamy to jakimś materiałem filmowym, czy dostanę takiej informacji z reżyserki.
Ale patrz, złoty medal, złoty medal.
Tak.
Patrz.
Przebijamy to materiałem filmowym, moi drodzy. Jak widzicie, Polska górą, doliną i wszystkimi innymi drogami dojdziemy do tego, żeby mieć przynajmniej ile mamy tych złotych medali? Ile my zrobiliśmy?
No to już trzy. Ja jeden, ty.
Tylko w pływaniu nie <laughs> zrobiliśmy.
No.
Tylko w pływaniu nam się nie udało zrobić złotego medalu. Natomiast mamy nadzieję, że naszym olimpijczykom pójdzie zdecydowanie lepiej.
Tokio było nasze, Maciek.
Tokio było nasze, Tokio nasze, znaczy inaczej. Tokio wasze, Paryż nasz, a nie, to było wiosna wasza, zima wasza, wiosna nasza, a lato muminków.
Paryż północy. Tak jest. A jesień średniowiecza.
Krótki materiał, przechodzimy do studia.